Hejka, tu ToNie T V. Dzisiaj sprawdzimy, jak krakowianie radzą sobie z upałami. Chodźcie! Jak radzisz sobie z upałami?
Okej, ja generalnie bardzo lubię upały przede wszystkim, e, ale tak na co dzień faktycznie jak się chodzi do na uczelnię czy cokolwiek, to mogło być uciążliwe, więc przede wszystkim staram się ubierać w lekkie rzeczy, dużo piję, jak jest cień, to korzystam z cieniu, z cienia, ale generalnie mi nie przeszkadzają, także myślę, że nie będę dobrym człowiekiem, <laughs> który tutaj daje jakieś rady, ale dużo pić i e, korzystać z cienia to jest zdecydowanie to, co polecam.
Staram się w miarę unikać słońca, takiego największego najsłonecznienia. Korzystam z komunikacji miejskiej, a więc nie muszę się za bardzo przemieszczać w tym największym słońcu i w sumie to nie wiem, dbam o nawodnienie.
Dużo wody, letnia zwiewna odzież, spacery, świeże powietrze i to wszystko.
No jest ciężko, <laughs> powiem. No ta betonoza nie pomaga.
Dużo trzeba pić, kapelusz na głowę i jak najwięcej cienia, ale ta pogoda nam bardzo potrzebna jest.
A, no to, że na przykład zakładam y, hawajską koszulę i taki duży, fajny kapelusz, którego akurat dzisiaj nie mam, ale to fajna sprawa na takie upały.
Jak radzisz sobie z upałami?
E, staram się pić dużo wody, chodzę na basen, em, no i chowam się przed słońcem zazwyczaj.
Wkładam okulary przeciwsłoneczne, staram się nie wychodzić na dwór i ukrywam się w pokoju.
E, Staram się pić dużo wody, chodzić na basen, e, chować się w cieniu.
No ja ogólnie staram się też nie wychodzić na zewnątrz, e, korzystam z wiatraka, a teraz mam na sobie czapkę z żabą, <laughs> więc jakoś to idzie.
Nie radzę sobie. Wcale.
A jak się chronisz przed słońcem?
Yy, okulary przeciwsłoneczne to zazwyczaj tyle.
No na pewno da się to odczuć, że w mieście trudniej się przeżywa upały, no ale y, ochrona głowy akurat dzisiaj właśnie nie wzięłam ze sobą. Y, I też nawodnienie, woda, dużo picia y, i też unikanie tego słońca w takim najgorętszym momencie dnia, jak się da i nie trzeba się wtedy przemieszczać.
Jak widać, każdy ma inne sposoby na radzenie sobie z upałami. A wy? Dajcie znać w komentarzach.